To znowu ja jestem Tom i dzisiaj jestem w bardzo ważnym miejscu, mi się wydaje, dla Polaków w Doncaster, ale mało z was cóż wie o tym. Dziś tutaj we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku zmarł sześć bohaterów Polaków, którzy walczyli przeciwko Niemców. Oni wrócili z misji w Germanii i niestety spadli w bagnie, gdzie ja teraz stoję. W tej bagnie teraz jest pomnik i ja nie wiem, jeśli to widać tam tych bohaterów, którzy zmarli za nasze wolność. A ja myślę, że to jest bardzo ważne, żeby ludzie w Doncaster i w, w Anglii e, wiedzieli o tej miejsce, bo bez takich ludzi my by teraz nie mogliśmy żyć w wolności, której mamy. Ja bym wam teraz pokazał tej ludzi, ich imion i nazwisko. Ale ja myślę, że to ważne, że jeśli macie chwilę czasu, to przyjechać tutaj, to jest na Hatfield i to nazywa się Hatfield Moors. I pamiętać tych ludzi, którzy zmarli za naszą wolność, tej Polacy, którzy walczyli dla nas w drugiej świato, światowej wojny, którzy dalej my nie pamiętamy jak powinien. Ja tak myślę. Dlatego proszę, ja będę wystawił tutaj link do tej miejsca w komentarzach i w opisie. I kto chce, może tutaj przyjechać i spędzić trochę czasu. I oprócz tego oczywiście, to jest bardzo piękne miejsce. To fajnie tutaj spacerować i spacerować z rodziną albo z psami. Dlatego ja doradzam wszystkich, którzy interesuje historię Polaków, historię Polaków w Anglii, e, przyjechać tutaj i spędzić trochę czasu. I ja chętnie wam pomagam i pokazuję, gdzie to jest. To ja wam dziękuję i mam nadzieję, że szybko spotkamy się. Do widzenia.